Panie i panowie, a ze mną jest gwiazda wieczoru, można powiedzieć gwiazda wieczoru, gwiazda wa- najlepszej walki tego wieczoru, Justin Joy. Justin, dzisiejsza wasza walka skradła prawdziwe, prawdziwe show. No i ten niesamowita, niesamowita końcówka tak naprawdę, e, niespodziewany twój face turn e, na ty, e, na, tutaj na arenie. No i aż nie wiem od czego zacząć, może po prostu pytam cię, jak się czujesz po tej walce.
A dzisiaj wiesz, kurde, co mogę powiedzieć, no adrenalina schodzi, bo jesteśmy już po całym show. Moim zdaniem to show po prostu rozwala mózg, jeżeli chodzi o poziom polski, europejski, no w ogóle Warszawa została naprawdę dobry kawał wrestlingu. A, i to nie chodzi tylko o moją walkę, wiadomo, że no e, z opinii osób y, poprzeczkę postawiliśmy wysoko, ale wydaje mi się, że bardzo dużo osób dorównało dzisiaj nam. E, no nic, tylko się cieszę, no kurde, no o to, to chodzi, trzeba zostawić wszystko w ringu. Była krew, były łzy, był pot, były stoły, krzesła, kije, śmietniki. A, zmęczony jestem.
E, jak na razie nie odczuwasz jeszcze e, bólu po, po tych uderzeniach kijem kendo, ale trzeba przyznać, że te rany na waszych e, plecach wyglądały bardzo, bardzo brutalnie, tak jak całe te starcie tak naprawdę.
No wiesz, no ludzie podważają e, to, czy my się bijemy naprawdę. No kurde, to już nie ma co podważać, no wystarczy zobaczyć już w pierwszych sekundach a, naszej walki, nasze ciała dawały oznakę, że aj, boli. A, no i co mogę powiedzieć, no możesz jeszcze zapytać Axela, jak się czuje po stole, bo to to w ogóle jest hardcore.
E, tak, a powiedz mi jeszcze, na koniec pogodziliście się i teraz pojawiło mi się w głowie takie pytanie, czy Axel Fox i Justin Joy idą po pasy tag team, czy jednak solową drogą na o pasy P T W?
Kurde, to jest zajebiste pytanie, bo jesteś kolejną osobą, która o to pyta. A, o to pytajcie Pawłowskiego. My daliśmy z siebie wszystko, jak się dalsze drogi potoczą, zobaczymy, ale no kurde, no trzeba śledzić, no. Mam głos zdarty, więc przepraszam, ale trzeba śledzić P T W Kinguin.
I myślę, że tym akcentem zakończymy ten wywiad. Dziękuję ci, Justin. Obse- obserwujcie P T W, obserwujcie polski wrestling, obserwujcie Justina Joya, Axela Foxa i wszystkich innych polskich wrestlerów.
Dziękuję bardzo. I my wrestling, ha, ha, ha.
Dokładnie! Panie i panowie, a teraz naszym gościem jest Axel Fox, czyli e, niestety przegrany, a chociaż nie do końca można powiedzieć, że przegrany najlepszego pojedynku dzisiejszej gali, czyli No D Q meczu z Justinem Joyem. No właśnie, Axel, trochę to jest taka chyba słodko-gorzka porażka, bo z jednej strony porażka, ale z drugiej piękny moment na koniec walki.
No, ciężko uwierzyć, co nie? Ciężko uwierzyć po tym całym roku, no, skakania sobie do gardeł, bo inaczej tego nie można nazwać.
Dokładnie.
Ale to jest pro wrestling i Tak, tak widocznie, tak widocznie sobie tłumaczymy pewne rzeczy.
A jak się czujesz po walce? Bo zwłaszcza ten ostatni spot, gdzie to wylądowa- wylądowałeś na stole, to musiało boleć.
Oj, bolało, bolało bardzo.
Czy już odczuwasz jakieś skutki tej walki?
A wiesz co, wydaje mi się, że jeszcze trzyma mnie jaka taka, jako taka adrenalina. Jak wstanę jutro, o ile w ogóle wstanę, to będzie dobrze.
Heh, oby tak było.
<laughs> Będzie dobrze.
E, no i na końcu mam dzisiaj takie pytanie, które zadałem też Justinowi. E, czy Axel Fox i Justin Joy idą po pasy tag team, czy jednak solowo po pas P T W?
To jest dobre pytanie, powiem ci. Ale wydaje mi się, że potrzebujemy trochę czasu, żeby na nie odpowiedzieć.
Dobrze.
Ale Justin Joy, Axel Fox, nie brzmi to najgorzej.
Dokładnie.
Wydaje mi się, że nie brzmi to najgorzej. A gdzie panie Pawłowski? Zadzwoń do mnie.
Dokładnie. Wie-, więc Axel, nie zajmujemy ci czasu.
Jasne.
Wiemy, że jesteś zmęczony, więc dzięki ci za wywiad i powodzenia dalej.
Dzięki bardzo. Dziękuję bardzo.
Panie i panowie, trzecia duża gala Primetime Wrestling już za nami. Pierwsza w Warszawie, tutaj w stolicy, e, nie powiem jeszcze polskiego wrestlingu, bo nie chcę obrazić Chorzowa, <laughs> ale myślę, że miasto, które również dzisiaj zrobiło znakomitą atmosferę na tej gali. No i Arku, rozmawialiśmy po pierwszej gali, dobrej gali, a teraz mam wrażenie, że ten level poszedł jeszcze wyżej. I jak ty, jak ty się do tego odniesiesz?
To jest... Tak, to, to zabrzmi strasznie arogancko, ale powiem to, wydaje mi się, że każde miejsce, w którym Kinguin P T W robi galę, staje się na ten jeden dzień, na tę jedną noc stolicą polskiego pro wrestlingu. Jestem zachwycony. Ja jestem osobą, która zawsze szuka jakby... Bardzo się cieszę, jestem osobą nastawioną pozytywnie, ale też zawsze analizuję, co można zrobić lepiej, co można byłoby zrobić lepiej.
Mhm. Mhm.
I dzisiaj tych rzeczy jest, byłoby naprawdę mało. To był taki perfect storm, jeżeli chodzi po prostu o te rzeczy, które po prostu fajnie wychodziły, fajnie poukładały. Ludzie dopisali, reagowali rewelacyjnie, wydarzyło się bardzo dużo. Myślę, że ja to, co mówiłem z ringu, Kinguin P T W zapanowania Rzeźnika Pawłowskiego i Santino to będzie, to będzie kosmos. Jeżeli, jeżeli jesteśmy w stanie takie rzeczy robić na tym etapie, przy trzeciej gali, to ja nie chcę myśleć, co będzie przy tych kolejnych, kiedy jakby wiemy, że na czwartej pas tag teamowe, na piątej e, główny pas. Ja wiem, że ludzie też tak mają, że chcieliby, żeby wszystko było naraz od razu, ale wydaje mi się, że jeżeli ta gala udowodniła cokolwiek, to udowodniła to, że na dobre rzeczy warto czekać. I te y, konflikty nabudowane przez cały rok najlepiej smakowały, kiedy były właśnie w takich meczach. Gdybyśmy po prostu te mecze z te gimmick mecze i te mecze ze stypulacjami rozdawali od tak, za, jakby w cudzysłowie, za darmo, bez powodu, to nie byłoby takiej mocy, no bo to wszystko traci moc z każdym kolejnym jakby po, po, pojawieniem się, wydarzeniem się. A tutaj mecze, ja, to co zrobili Axel Fox z Justinem Joyem, to jest dla mnie, to będzie, to będzie przez długi, jakby chciałbym się mylić, bo chłopaki wszyscy i dziewczyny też robią bardzo szybko progres, ale dla mnie to może być niedościgniony wzór przez, przez lata i ja teraz będę po prostu robił wszystko, żeby jak e, najwięcej osób w jak najszybszym pozio-, w na, jak najszybszym czasie doszło do tego niesamowitego poziomu, bo to nie byli Dwaj, to nie były dwa chłopaki z Polski, które robią wrestling, to byli dwaj pełnokrwiści wrestlerzy. Te, ta walka mogłaby być main eventem każdej gali i nawet z tym nie handlujcie.
E, dobrze, Arku, a e, co do mistrzostw, e, czy jakoś niedługo może zobaczymy ich wygląd, czy dopiero chcecie to zostawić na te największe, duże gale?
E, mamy na to bardzo konkretny plan, bardzo konkretny pomysł e, i to, co mówię. E, mam nadzieję, że e, takie e, rzeczy, które robimy, takie gale, e, pokazują, że warto dać nam ten kredyt zaufania. E, do zobaczenia, sędzio Matku, sędzia Matek! E, I mam nadzieję, że po prostu takie gale dają nam ten kredyt zaufania i że uświadamiacie sobie, że wiemy, co robimy. Więc jeżeli coś nie jest od razu, to jest ku temu powód i uwierzcie mi, jest powód, dlaczego e, na czwartej gali będą pasy tag teamowe, na piątej gali będzie pas główny, a ten powód oczywiście poznacie już niedługo.
Mhm. To jeszcze moje ostatnie pytanie. Co wniesie Santino do federacji jako współwłaściciel? Czy już wcześniej na przykład pomagał i odpełnił taką rolę e, współwłaściciela, e, tylko że po prostu nie był tak, e, nie był tak, e, tak nazywany?
Wiesz co? Nie. Jakby wcześniej tej roli nie pełnił, ale wcześniej był takim naprawdę, powiedziałbym, dobrym duchem tego projektu, bo Santino to jest człowiek, ja go, w ogóle to jest jakaś abstrakcja, że człowiek, którego w taki sposób jakby oglądałem, podziwiałem przez, przez lata, jest, teraz pracuje ze mną, jest, jest, jest moim po prostu partnerem biznesowym i, i, i dla mnie to jest przede wszystkim moc doświadczenia.
Mhm.
To jest człowiek, który zjadł zęby na wrestlingu. Ludzie, którzy myślą, że Santino to jest tylko i wyłącznie komediowy wrestler, nie wiedzą, co mówią. Jakby on jest wybitnym komediowym wrestlerem, ale on przede wszystkim jest wybitnym wrestlerem jako takim.
Mhm.
A jeśli dołożymy do tego doświadczenie biznesowe, operowanie swoimi własnymi szkółką, akademią treningową, swoimi federacjami i tak dalej, no to jest człowiek, którego ja chcę mieć w moim narożniku i ja absolutnie nie mogę się doczekać na to, co Santino wniesie, a co wniesie, zobaczycie naprawdę niedługo. To będą wielkie rzeczy.
I zapraszamy do śledzenia P T W oraz MyWrestling. Dziękuję Ci bardzo, Arku, za wywiad.
Oczywiście. Pozdrawiam wszystkich widzów, pozdrawiam wszystkich fanów wrestlingu. Takie wydarzenia jak te, jak te pokazują, że bez względu na to, jacy jesteśmy różni, jaki lubimy wrestling, czy lubimy siebie, czy po prostu się hejtujemy, wrestling łączy. Więc łączmy dalej, ciśnijmy, róbmy, budujmy, żyjmy pełnią życia.
Dokładnie. Dziękuję Ci bardzo, Arku, za wywiad i powodzenia w dalszych galach.
Dzięki. Tak jest. I w drugą stronę.